Piana party, mega bańki, dmuchana zjeżdżalnia, malowanie buziek, wata cukrowa, popcorn, zabawy i animacje. Pełen radości rodzinny piknik profilaktyczny. W Dębickim Parku Jordanowskim bawili się wszyscy, duzi i mali.
Bardzo fajnie.
A co jest najfajniejsze?
Chyba piana party.
Za darmo wata i popcorn to nawet dobrze, fajnie.
Bardzo fajna impreza. Potrzebna jest jakaś rozrywka dla dzieci.
Bardzo potrzebna. Dzieci są zadowolone, wszyscy na dmuchańce oczywiście w pierwszej kolejności.
Fajna, super, że dzieci się integrują, dorośli też, super.
Bardzo dobrze, jestem zadowolona, ucieszona z tej imprezy, jaka jest po prostu i motywuje przede wszystkim.
Fajny, tak, piknik się przydaje, dużo informacji, e, przede wszystkim porady, można skorzystać z ulotek, e, można e, tutaj dzieciaki mogą skorzystać też właśnie, e, zobaczyć, jak wyglądają motory, a przede wszystkim wiedza, wiedza, nie? Balony, piękne balony, które reklamują, że zdrowe, jak to się mówi, y, życie jest lepsze niż picie, także bardzo super hasło dla nas, także no naprawdę polecam.
Piknik to wspólna inicjatywa Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Stowarzyszenia Ad Astram, Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, Komendy Powiatowej Policji oraz miasta Dębicy. Podczas wydarzenia każdy mógł skorzystać również z konsultacji ze specjalistami z zakresu profilaktyki uzależnień.
Dzisiaj jest to jeden z dwóch pikników, który organizujemy. Piknik rodzinny profilaktyczny.
Piknik ma charakter uświadamiający, profilaktyczny. Chcemy informować mieszkańców miasta o tym, jakie zagrożenia wiążą się z różnego rodzaju uzależnieniami, ale, ale nie tylko. Organizujemy piknik przede wszystkim skierowany do dzieciaków. Mają początek wakacji, także wszystkie atrakcje, które dzisiaj są w Parku Jordanowskim, są dla dzieciaków darmowe i niech się dzieci po prostu dzisiaj świetnie bawią, a rodzice niech trochę odpoczną.
Poprzez zabawę całych rodzin, poprzez integrację, poprzez wspólne spędzanie wolnego czasu, dużo atrakcji dla dzieci, a dla rodziców trochę poważniej, bo mamy tutaj dzisiaj dyżury specjalistów reprezentujących wiele instytucji, poczynając od Komendy Powiatowej Policji, Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, Poradni Uzależnień w Dębicy, Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, Miejskiego Zespołu Interdyscyplinarnego do Spraw Przeciwdziałania Przemocy. Organizacji tego zadania podjęło się Stowarzyszenie Pomocy Społecznej Ad Astram. Wszystkich specjalistów, których tutaj będziemy gościć dzisiaj do osiemnastej, udzielają oczywiście bezpłatnych porad dla wszystkich zainteresowanych. W tym czasie, kiedy dorośli będą chcieli z nami rozmawiać, dzieciom zapewniamy moc atrakcji, rozrywek, poczęstunku, dobrej zabawy w klimatycznym miejscu.
Bardzo się cieszymy, że doszło do zorganizowania pikników profilaktycznych dla rodzin. Pikniki łączą w sobie atrakcje dla dzieci, jak również Możliwość skorzystania z porad z zakresu szeroko pojętej profilaktyki uzależnień przez dorosłych.
Zachęcam wszystkich mieszkańców Dębicy do śledzenia na naszych mediach społecznościowych i na naszej stronie internetowej wszystkich atrakcji, które zaplanowaliśmy na te wakacje dla, dla dzieci, dorosłych, dla seniorów. Myślę, że oferta jest dość bogata, także na pewno każdy z Państwa będzie zadowolony i znajdzie coś dla siebie.
Kolejny rodzinny piknik profilaktyczny dziewiątego sierpnia, tym razem w Parku Skarbek Borowskiego w Dębicy.